Pod koniec sierpnia roku 2022 organizowaliśmy zawody spinningowe wraz z wędkarstwo.pl i wójtem gminy Sosnówka. Zawody były tylko ze środków pływających oraz limit osób stanowił około 80 wędkarzy. Pewne jest to, że w tym roku będziemy robili podobne zawody, tylko że na o wiele, wiele większą skalę i z wiele większą pompą. Ale o tym niedługo. Z samego rana przed tym, jak się rozwidniło, zajęliśmy się jako organizatorzy rozdaniem dla każdego mini nagród startowych, czyli matomiarek, kilku przynęt i tym podobnych. Organizatorzy w zawodach nie startowali, więc ja udziału nie brałem, ode mnie startował tylko Kuba. Kuba już gotowy. Kuba, czekaj, jaka taktyka?
Na początku na grubo na szczupaka, a później może za godzinkę, półtora na konia zobaczę.
No grubo, no. Jak szczupaków się nałowisz, to już na konie.
No a jak?
No i dobra, dobra. No to nie wiem, chyba tak.
A jest tutaj w ogóle sandacz?
Wiem, że szczupaka jest dużo i trochę okonia. No, dobra.
Zobaczymy co wpadnie.
Ja już ci pomagam.
Uwaga!
No więc witajcie, słuchajcie, tak, okoń dzisiaj 25 plus, wymiar dolny, 25, od 25 mierzymy i zrobimy zdjęcia. 5 najwyższych ryb, największych ryb się liczy tylko i wyłącznie, także wybieracie sobie z tych ryb wszystkich, które złowicie 5 i przychodzicie do nas ze zdjęciami. Krasnopióra, jak ktoś złapie 30 plus. Będzie.
No włącz.
Można krasnopiórę złapać, gdzieś tam będzie na pewno klasyfikowana, ale tak jak mówię, od 30 cm w górę. Zdjęcia będziecie, tak jak macie zdjęcie matomiarki i tam macie numer. Pysk do przodu od zera, grzbietem do numeru i tylko i wyłącznie takie zdjęcia będą klasyfikowane. Coś jeszcze?
Jakieś ryby płyną na tym. Bo tam jest fajnie pokazane, jest ten.
Jest numer, na górze numer macie napisany.
Tak, i ryba płynie i w tym kierunku do głowy, tak?
Tak, tak. Grzbiet, żeby był u górze przy numerze, a pysk przy samym numerze. Jakieś jeszcze pytania do 10? Do 10 wędkujemy, od 10, żebyście mniej więcej już 10 tutaj byli, tak? Żeby jak najszybciej to później poszło.
A ja mam pytanie, ale punkty jak są liczone? Ogólnie tylko ile jeden, na przykład centymetr to jeden punkt?
Centymetry. Suma będzie centymetrów 5 ryb.
Aha, okej, czyli nie ma za konia więcej, za szczupaka mniej.
Suma... Nie. Suma centymetrów, tylko i wyłącznie centymetry.
No dobrze, ale jakie są wymiary na przykład okonia?
25 centymetrów. Od 25 centymetrów... 50, tak jak jest PZW. Krasnopióra jest zwiększona 30 plus i okoń 25 plus.
A jaka jest kwalifikacja między okoniem a szczupakiem?
Nie ma. Centymetry. Tu jest suma centymetrów.
Punkty są takie same.
Można złapać 5 szczupaków. Jak ktoś się nastawi tylko na szczupaki, można i okonie.
Czyli tylko punkty są za centymetry, nie ma za daną rybę.
Za 1 centymetr jeden punkt.
Tak, za daną rybę nie ma.
Bez różnicy. Nie ma takiego czegoś. Dobra.
Czyli centymetry.
O,
Ogień.
I od której łowienie?
różnie liczą, nie?
Tak.
Jedziemy, tak?
Do 10.
Od której zaczynamy łowienie?
O 10 jesteśmy tutaj mniej więcej.
Ale łowienie od której zaczynamy? Teraz kto chce, tak?
Już, już.
No i pouciekali.
O, gdzie jest słowo Podlasia?
Przyszły zwycięzco, dawaj do wody! To zawody ze środków pływających. Co czekasz na innych? Nie śpieszysz się, nie Kuba? No i dobra, masz rację. Niech wypływają, niech zrobią ci miejsce, no nie? Od razu tą trawę może zgarną.
Chodź Marcin jeszcze.
No. I witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy zawody spinningowe ze środków pływających, organizowane wspólnie z wędkarstwo.pl, z wójtem gminy. No i co? Dzisiaj będzie Kuba startował ode mnie, ja dzisiaj nie startuję, ale może tam chwilę popływam, ale to dopiero potem. Pomóc ci ponton zanieść?
No.
Ja typuję, że Kuba wygra. Jak będzie, no to zobaczymy. Nie no, na pewno wygra, nie ma innej opcji.
Wszystko możliwe jest.
No i to niesiemy ponton, działamy. Poszli ogień. Ludzi na wodzie jak mrówek w mrowisku.
Andrzej się rozłożył w tym swoim.
Hej. Około 80 zawodników już na wodzie.
Mamy około 76 zawodników. Myślę, że za rok.
Idę. Mój zawodnik przygotowuje się do rejsu. No to połamania, Kuba. Tak za półtorej godziny zadzwonię cię, to przypłyniesz, to ja na chwilę z tobą popływam. No pokaż im tam wszystkim, jak się łowi. Dawaj.
A więc płyniemy. Płyniemy po zwycięstwo. Zobaczymy, co to będzie. Na początek nastawię się na szczupaka, a potem może na jak trochę czasu minie, tak z godzinka, półtora. Kurde, muszę uważać, żeby tutaj silnikiem nie walnąć w ziela, nie zahaczyć. Ziela masa, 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 masa ziela. Zobacz, ludzi bodajże 76 zawodników. Zobaczymy, co to będzie. A więc jestem na miejscu swoim pierwszym i na pierwsze rzuty założę może o tego. O, zobaczymy, czy ja umiem łowić na spinning.
To są pakiety startowe, co jest w środku niespodzianka. Niestety trzeba być, żeby zobaczyć. Do tego już przekładam pucharki na chwilę. I rzecz niezbędna, ale też fajna pamiątka. Matomiarka do zmierzenia ryby. Nie jest to jednorazówka, myślę, że będzie służyła wędkarzom przez długie, długie wypady nad wodę, a przy każdym wypadzie będą wspominać, jak fantastycznie było na naszych zawodach. Dlatego jeszcze raz podkreślam, będę chłopaków dalej męczył z wędkarstwo.pl, RaFish, żeby kontynuować tą piękną przygodę, którą w tym roku zaczęliśmy i żeby to była cykliczna, wieloletnia dla wszystkich. A będzie nas na pewno coraz więcej z roku na rok.
Tak więc fajne.
Kolejne ma parcie na szkło.
<laughs> Nie, stój, stój. Także na pewno będziemy robić to cyklicznie, na pewno zwiększymy ilość zawodników, no bo zauważyłem, że na zbiornik wejdzie naprawdę dużo, dużo więcej pływadełek, pływadeł i tak dalej. Także puchary fajne. Mamy bardzo dużo nagród, tak jak właśnie wspomniał Marcin. Puchary za pierwsze trzy miejsca, za pierwsze trzy miejsca pakiety od Relaxa, pakiety od sklepu wędkarskiego i JMC Adventure. Ale to już zobaczycie na rozdaniu nagród. Będzie tego naprawdę o tak. A myślę, że za rok będziemy mieli jeszcze więcej tego.
Nawet nagroda niespodzianka od prezesa koła Wiśnica, który zrobił nawet nam niespodziankę, bo ufundował komplet woblerów za największego okonia.
O, dokładnie, nawet.
Także nawet w tą stronę kolejna nagroda, o której dopiero teraz się dowiedzieliśmy w sumie, a jest fajna też.
No, bardzo ciekawa, bardzo przyjemna i bardzo przydatna na rybach. Dobra, później pokażemy Wam, jak będziemy pakować już pierwsze trzy miejsca i po kolei wszystkie inne dodatkowe. No i chyba tyle, tak? Fajnie.
Jako że większość czasu spędziłem na lądzie, tak niestety nie miałem możliwości nagrywania holi, ryb czy ich prezentacji. Na zawodach padło kilka fajnych szczupaków i okoni. A po zawodach na uczestników czekał smaczny obiad.
Zawodnicy się rozeszli. Ogólnie łowisko jest bardzo duże. Te 70 czy 80 osób to jest mało. Tak na takie łowisko. Następnym razem będzie pewnie więcej zawodników, bo tutaj dobre 300 osób wejdzie tak naprawdę. I każdy będzie miał tego miejsca trochę. To całe łowisko nie jest, no widać ciebie.
Na pewno zwiększymy dużo i będzie dużo więcej nagród.
Tak, bo to kamera nie obejmuje całego łowiska. Miejsca jest dużo.
A więc teraz przedstawimy Wam nagrody, jakie mamy pierwsze, drugie, trzecie miejsce, największa ryba, największy okoń, największy szczupak, może największa krasnopióra. To już zobaczymy. No ale przedstawimy Wam teraz nagrody. Zacznijmy od pucharów ufundowanych przez wójta gminy Sosnówki. Czy Sosnówka się mówi, bo później...
Sosnówka.
Sosnówka, przepraszam.
Wójta gminy Sosnówka.
Tak, także puchary za pierwsze
Raz, dwa, trzy.
miejsce. Taki pucharek. Drugie miejsce.
Drugie miejsce,
I trzecie miejsce, ciutkę mniejsze.
ale równie wartościowe.
Za pierwsze miejsce casting. Już kto śledzi mój kanał na YouTube, to wie, jest to casting Abu Garcia. Wartość około 1000 zł. Także to będzie kij za pierwsze miejsce, plus do tego nagrody od Relaksa. To już przedstawi Wam Marcin za chwilę.
Już lecę szybciutko po nagrody. Pakiet gum, mega.
Takie wielkie pudło. Tworzymy, pokażemy im.
Pełna gama kolorów, wzorów, wyglądu.
Plus jakieś tam gadżety, tak? To możesz pokazać, przedstawić gadżety, daj ja Ci przytrzymam. O.
Niezbędnik każdego wędkarza.
Można tutaj...
Termosik.
No nie możesz, nie musi służyć tylko za termosik, może coś tam być jeszcze.
Tak. Wiadomo, rano jest chłodno, więc gorąca herbata, jak mawiają górale, z prądem się należy.
Nie możemy mówić. <laughs> Taki kubek, bardzo fajny, poręczny. Tutaj można go zaczepić.
Przydatny, akurat taki idealny na raz, w sam raz na raz.
Nie, no nie jest na raz, bo to jest z jakiejś aluminiowej albo z jakiejś stali nierdzewnej chyba.
Chodziło mi o napełnienie i na raz, ale widzę, że kolega poszedł w troszeczkę inną stronę.
Aha, na raz. A ja nie załapałem. <laughs> Dobra, ja teraz pokażę wam cały jeszcze torbę.
Podam, będę asystentem.
Dobra. Od JMC. Także tutaj będzie, tu już jest zawiązane, żeby to się nie wysypywało, bo ta torba jest dosłownie pełna od różnego typu gadżetów. Pokażę wam jedną, bo za drugie i trzecie miejsce jest mniej więcej podobnie. Jest tutaj, jak widać, napchane.
Są, dobra, pudełka JMC, bardzo funkcjonalne z jednej strony i z drugiej, żeby nie połamać, drugiej strony.
Będę trzymał.
To jest jedno pudełko, drugie pudełko takie sporawe. Tutaj można sobie podzielić przegródki, można sobie te przegródki wyłożyć. Posiadam, mam, używam, fajne. Oczywiście czapka JMC, kotwice. Tutaj sklep wędkarski dał też takie opaski, to są antykomarowe i kleszczowe bodajże. Co tu będzie jeszcze? Przypony tytanowe, agrafki, gumy Adusta, całe opakowania, komin. Tutaj jeszcze gumy Adusta, to są bodajże chyba pentaszady bodajże. Bardzo łowno pod okonia. Lancetiki, kto ogląda moje filmy, to widział, że na te lancetiki bardzo fajnie połapałem okoni. Wchodziły też sandacze. Woblerek, też gdzieś tam połapałem na to filmik. Bardzo dobrej jakości plecionka JMC, bardzo smukła, wytrzymała. Kto używał, to będzie wiedział, że nie trzeba tego mocno zachwalać, bo towar sam się broni. No i tutaj jest jeszcze dużo, dużo więcej takich różnych gadżecików. I tak mniej więcej pierwsze, drugie miejsce i trzecie miejsce to jest mniej więcej taki miks tego wszystkiego. Po prostu wrzucaliśmy po kolei, ile wlezie, ile się wmieści do torby. Urodzaj nagród jest, także sponsorzy fajnie.
A torby są duże.
Tak, JMC. To relaks pokazaliśmy. Drugie miejsce. Kij spinningowy Full Moon 2,70. Bardziej pod szczupaka. Plus pakiety od Relaksa i od JMC. No i trzecie miejsce to będzie kijek okoniowy 2,10 X-Fast do 10 gram wyrzutu. Także kolejny kijek fajny. Tutaj mamy pakiety za największe ryby typu okoń, szczupak i krasnopióra.
Przytrzymam, będę asystentem.
Oczywiście też takie same miksy, pakiety różnych przynęt, adusta, lancetiki, pentaszady, pudełko, przypony, kotwice i agrafki. To będzie taki miksik i za największą rybę. A za największą rybę mamy taki oto niezbędnik spinningisty od sklepu wędkarskiego. Zobaczymy, kto będzie szczęśliwcem. Tutaj oczywiście pudełka, wszystko nówka, funkiel.
Bardzo pojemny. Także sam bym sobie to wziął. <laughs> Jeszcze ja, jeszcze ja.
Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja.
No.
Za największego konia, bo również mamy nagrodę, niespodziankę tutaj ufundowaną przez prezesa koła wędkarskiego w Wisznicach. Komplet woblerów, ręcznie robionych, bardzo łownych.
Mhm. Otwórz, pokażę mi te woblery, jak one wyglądają. No. To jest kotwic, także pakiety kotwic przydatne będą. Różne kolory fajne, powiem Ci szczerze.
Kolory i kształty.
O, to może być takie kleniowe fajne, pstrągowe.
Właśnie tak patrząc,
O, jaki landrynek. Fajne, fajne, fajne.
w pewnych okolicznościach taki landrynek może być również szczupakowy, co już nieraz było pokazane.
Tak. No i tutaj jeszcze są pakiety od takie zestawy, jak to firma była, sponsorowała to.
Vortex Energy.
Tak. No i oczywiście w tych pakietach są też kanibale, różne kolorki, takie bardziej okoniowe. Gdzie by było szczupakowe, okoniowe, no szczupaki biorą też takie małe przynęty.
Szczupakowe.
Także urodzaj nagród. Za rok będzie więcej, także zapraszamy za rok.
Jestem z Kubą na wodzie. Kuba już 2 czy 3 godziny spinningował. Złowił 0 ryb, ale podobno dwa brania miał, tylko szukał przycisku na GoPro i nie mógł znaleźć i ryba mu spadała. Ja też miałem tak wiele razy, że jak...
Ja biorę, o, przestałem zwijać szybko, żeby nacisnąć i dupa, Jasiu, za każdym razem nie z tej strony szukałem.
No właśnie. A pajek nie przypali pontonu?
Spokojnie, palę cały czas tutaj.
Tak? No z tobą jazdy niekoniecznie muszą być spokojne. <laughs> Ja sobie też teraz na tą godzinkę wsiadłem do Kuby na ponton i też sobie chwilę porzucam. Tam są karpiarze. Karpia fajnego złowili, taką siódemkę, ósemkę pełnołuskiego. Ogólnie łowisko z tego co widzę, no to jest łąka podwodna, trawa podwodna. Może tutaj kiedyś się wybierzemy za karpiem. Dobra, tutaj mam swoją legendę już, którą kiedyś nawet sprzedawałem. Słynny biały wobler świecący w nocy z dwoma kotwiczkami. Ja na to chyba każdy gatunek drapieżnika złowiłem, bo i sandacz, i bolenie, okonie, szczupaki, masa szczupaków, okonie. Wszystko chyba co się dało.
Więc to będzie mój pierwszy wybór. Przynęty mamy dużo z Kubą, z tego co widzę. Kuba jest sternikiem. Ała, już sobie rękę przebiłem. Dobra, odbiłem, przebiłem.
Złowiłem rybę.
No. Tutaj co można patrzeć fajnie, jak przynęty chodzą, bo jest bardzo, bardzo czysta woda. Mega czysta woda. Dawno tak czystej wody nie widziałem. W ogóle tam, gdzie jest moczarka, to zazwyczaj jest czysta woda. No Kuba, wpłynąłeś jakieś krzaki i jak tutaj łowić?
Poczekaj, kurwa.
Dobra, próbujemy. O, małe rybki nawet pływają. No w sumie PZW to duże tutaj raczej nie pływają. No podoba mi się tutaj z jednej strony łowisko, bo jest bardzo czysta woda, dawno takiej czystej wody nie widziałem. Ale ryb nie widać w ogóle. Widziałeś jakieś ryby czy nie pływały? Większe?
Nie.
Nie.
Ale miałem w pewnym momencie takie zastanowienie.
No.
Czy to łeb suma był, czy to co?
A co to było?
Nie wiem. Patrzyłem, ale tak kuźwa no.
A w tym zielu pochowane. Wracamy na brzeg, zawody zaraz się będą kończyć. Kuba złowił szczupaków -2. Do tego minus, bo 2 zerwał.
Weź spierdalaj.
Zaraz zobaczymy, co tam inni połowili, jakie są największe ryby, na pewno będą pokazane. Jest tutaj wszędzie roślinność, same ziela i to jest kilka rodzajów tego ziela. Ogródek wodny. Dobra, zjeżdżamy na brzeg. No i przechodzimy do rozdania nagród oraz do sprawdzania, co kto tam połowił. Tutaj Cezary zapisuje wyniki, podlicza, kto ile ryb złowił. Tam dalej dojechał obiad, catering.
Idziemy jeść.
No i Kuba coś zje w końcu, bo głodny jest, no nie? Tyle się wyholował, chłop się namęczył.
A weź.
No, musiał tyle wiosłować.
Musiałem połowy, dobrej połowy przytargać tutaj.
No, bo potem silnik trochę się popsuł i ziela było dużo, się nie dało wiosłować.
Wszystko, co piękne, kiedyś się kończy, żeby dać początek jeszcze piękniejszemu za rok. Dziękuję wszystkim za przybycie, za udział, za sportową rywalizację. Pogoda z jednej strony dopisała, z drugiej mogłaby być trochę gorsza, no ale na to wpływu nie mamy. I tak kilka fajnych ryb zostało złowionych, także dziękuję bardzo na razie i
Dziękujemy sponsorom, sklep wędkarski oraz JMC Adventure oraz...
firma Relax i Vortex Energy.
A nie zapominajmy jeszcze o wójcie.
No to wójt gminy sam.
I moja skromna osoba.
I nie zapominajmy o nagrodzie za największego okonia ufundowaną przez pana Wiesława Mroza.
Brawo! Oczywiście koło Krąpisznice.
I od razu, póki jeszcze euforia szczęścia nie zapanowała, zapraszam wspólnie z prezesem, z Cezarem, z Rafałem za rok. Co do terminu będziemy informować, na 90% będzie to tutaj. Powinno być więcej wody, będzie pewnie inna otoczka, ale staramy się z roku na rok zmieniać, żeby było jeszcze lepiej, jeszcze fajniej, jeszcze ciekawiej.
Największego okonia.
Panie Rafale, zapraszam.
Największy okoń 35 cm. Lewczuk Mieczysław.
Brawo!
Lewczuk Mieczysław. Czekaj. To i to jeszcze.
Serdecznie gratulujemy. Życzymy dalszych sukcesów.
Największy szczupak 61 cm, Marczuk Krzysztof.
Jest to.
Nie. To.
Okej.
Proszę.
Gratulujemy.
Nie schódź od razu, chodź tutaj. Największa ryba, szczupak 61 cm. Niestety nikt większego nie złapał.
Kolejna nagroda.
Dobra.
Te zawody mają tą tendencję, że czasami się kumulują.
Na dół. Miejsca, trzecie miejsce, pan Mróz Wiesław.
Brawo!
Szczupak 53 cm, okoń 27, okoń 27. Jak ktoś będzie chciał obejrzeć, będzie to na YouTubie u Rafała i u mnie. I będzie po wymienieniu tych nagród będą te ryby pokazane.
Będzie jeszcze na stronie Facebooka PZW Krąpisznice.
Jeszcze spinning.
Dobrze. Jeszcze coś?
Tutaj. No i puchar.
No i to, co jest wyjątkowe i niezapomniane dla każdego łowcy okazów.
Rzeźnicki Dawid. Szczupak 59, okoń 30, okoń 27. 116 cm razem. Tutaj było za trzecie miejsce 107.
Jest ewenement bieg.
Powiem tak, wam wszystkim życzę, żeby u każdego ten puchał stał, a sobie, żebym miał tyle okazji go wręczać.
Dobra, przed pierwszym miejscem, bo mamy tutaj nagrodę górką, nie było żadnej krasnopióry i wręczymy ją dla najstarszego zawodnika. Roczniki poproszę, kto najstarszy?
Jest.
Mniej niż 60?
57.
Mniej niż 57? Mniej niż
59!
To zapraszam.
Nie ma! Brawo! No i wraz do nas! No leć! No leć! Gdzie? Przez stół?
Najstarszego zawodnika.
No się przyciśnie! No jak nie?
I zwycięzcą zawodów jest zwycięzca największej ryby i największego szczupaka Marczuk Krzysztof.
59. A 9 ja już mam. Nie, a prawda, 40, 40, no.
Nie lat, tylko rocznik, rocznik.
No, to sorry. No to co ty? Sorry.
Trochę. Pudełko. Nie przewrócę się. Rafał, zrób mi zdjęcie fajne.
Tylko pod słońce słabo widać szereg.
Gratulujemy jeszcze raz, zapraszamy za rok.
Sorry, sorry.
No i tyle chyba.
Będzie ciekawie, bo w przyszłym roku też będą niespodzianki.
Będą niespodzianki i myślę, że będzie jeszcze więcej nagród.
Na każdego uczestnika czeka rosołek. Ogólnie startowe to było 40 zł, w te 40 zł wchodziła matomiarka dla uczestników gratis, pakiet startowy, jakieś tam przynęty, smycz i kilka innych akcesorii. No i wiadomo, nagrody za pierwsze, drugie, trzecie miejsca i tam kilka innych nagród za największą rybę. To Kuba, pierwszego miejsca nie ma, przez to, że ten szczupak spadł, ale jesteś w top 20, myślę. Na 70 osób w top 20 jesteś, bo ze 30-40 osób nic nie złowiło, więc taka top 20.
Ale ja też nic nie zrobiłem, ja tylko miałem ryb.
No wiem, no ale miejsce, no 20 miejsce masz, ex aequo z kilkadziesięcioma innymi osobami.
Czy takie miejsce nie żadne.
No tak, w tym filmiku to tyle. Takie zawody spinningowe od 5 do 10, 28 sierpnia. Jak Kuba, co powiesz?
Fajnie było, przyjadę za rok.
Tak, najadłeś, pojadłeś se, nie? Bo za 4 dychy dostać matomiarkę, podwójne danie oraz tam kilka jakichś tam bonusów.
No. No tam 3 gumy dostałem.
No to nawet, no właśnie, no to każdy dostał, nawet jak nic nie złowił. A pierwsze, drugie, trzecie miejsce, największa ryba, największy szczupak, największy okoń, to w ogóle fajne nagrody dostały.